Ale duszno.
Long time no see, huh?
Naprawdę mam dosłownie parę minut, zanim wyjdę do pracy, więc czas zacząć. Dziś będę rozpakowywała paczkę, na którą nie mogłam się doczekać, a i tak przyszła wcześniej niż myślałam. I to oczywiście będzie paczka z Milk Tea Workshop. Naprawdę strasznie nie mogłam się doczekać ze względu na to, że jedna zawieszka naprawdę skradła moje serce. I też w końcu chciałam naprawdę bardzo wesprzeć Paulinę w jej biznesie, gdyż naprawdę miałam okazję ją spotkać, poznać ją. Jest naprawdę jedną z najmilszych, wspaniałomyślnych, dobrych, szczodrych osób, jakie mogłam poznać dotychczas. I też miałam szansę też dla niej trochę pracować. Więc naprawdę o niej absolutnie nie mogę powiedzieć nic złego. Nic złego. Po prostu to jest kochana, wspaniała dziewczyna. Tyle. Okej, możemy poświęcić chwilę, jak to jest pięknie zapakowane. I te naklejeczki. Jeszcze nawet nie rozpakowałam. Dobra. Nawet to samo się przedzieliło. Pięknie. Mam nadzieję, że nic mi z tego nie wypadnie. Wypadło. Jezu, nawet pijanki, te styropianowe są różowe. Dziś będzie dobry dzień. Tak? Myślę, że naprawdę to będzie dobry dzień. Chociaż pogoda nie domaga. Dobra, po prostu tak to zrobię, bo... Bo tak. Nie, i tak nie sprzątnę tego dopiero po pracy. Liścik? No cóż, oczywiście podziękowania, że zakupiliśmy rękodzieło od niej. Od nich. O, coś takiego, żeby zeskanować na Spotify. Crystal Snow. Uwielbiam tą piosenkę. Jedna z moich ulubionych. I oczywiście a la Polaroidy. Dziękuję. Co my tu mamy? O, coś słodkiego. Dzisiaj naprawdę mi się przyda, bo mam chyba spadek cukru. Co tu mamy? O Jezu, ten konfetti i te styropianowe różowe kulki. Już samo to poprawia humor. Okej, może pokażę coś, co naprawdę, jak powiedziałam, skradło moje serce. I to jest ta zawieszka. Jakie to jest urocze. Jeszcze nie wiem, do czego to przyczepię. Zapewne do plecaka, ale jeszcze nie wiem, zdecyduję, bo nie chcę, żeby absolutnie mi się to gdzieś zgubiło. W moim ulubionym kolorze. I oczywiście z napisem Armii. To jest śliczne, okej? Dobra. <laughs> Jeszcze jedną rzecz zamówiłam, ale widzę, że jeszcze Paulina tutaj mi dodała bransoletkę, oczywiście z napisem B T S.
Będzie pasować do bryloczka. I kolczyki. Właśnie dzisiaj specjalnie jeszcze nie założyłam kolczyków, ale mamy oczywiście coś związanego z B T dwadzieścia jeden, z Babies. I to jest Koja. <laughs> Koja, właśnie mój ulubieniec z B T dwadzieścia jeden, jeśli chodzi właśnie o tę wersję Babies. Mhm. A. O, jak słodko. Mhm, mhm. Wceluję, nie wceluję? U, wcelowałam. Ojej, jakie to słodkie. No cóż, ja jestem tym zachwycona. Chcę misiek, ten misio, misio, misio. Uroczy ten misiek. Słodziutki. Jeszcze raz dziękuję Paulinie. Bardzo dziękuję za wspaniałą robotę, za to, że to robi, nadal to robi i mam nadzieję, że będzie to robić jak najdłużej, bo naprawdę jest w tym świetna, co robi. I mam nadzieję, że jeszcze kiedyś w przyszłości uda mi się coś z jej sklepiku kupić. Przynajmniej mam taką nadzieję. A ja niestety muszę już uciekać. No niestety, no jeszcze coś mi wyskoczyło. No cóż, ja jestem zadowolona bardzo z tych rzeczy, zwłaszcza z misia. To wszystko jest urocze, prześliczne, cudne, piękne, zachwycające, ale ja niestety muszę już lecieć. Po prostu Paulina, rób to dalej, rób to dalej, bo nie nieziemsko ci to wychodzi. Z mojej strony to tyle. Nie wiem, czy nadal ktoś będzie to oglądał, nadal będzie ktoś chciał mnie oglądać, ale ja po prostu uznałam, że muszę zrobić ten filmik, ten krótki filmik, ale zawsze dziękuję wszystkim, którzy oglądali. Wielkie dzięki za oglądanie. Pa, pa! Słyszycie? No i pogoda się zepsuła. No, nieważne, i tak do końca dnia będę w pracy. Ale szkoda, bo już naprawdę myślałam, że będzie ładnie. Trudno. I tak to będzie dobry dzień.